Z nami szkoleniowiec rezerw Bruk-Betu Termaliki Nieciecza, Krzysztof Lipecki. Rozmawiamy po meczu dwudziestej piątej kolejki, remis dwa do dwóch pomiędzy Bruk-Betem a Metalem Tarnów. Patrząc z perspektywy tego, że do przerwy przegrywaliśmy dwa do zera, no to wiadomo, że taki punkt cieszy. Natomiast no, trochę kuriozalna, zwłaszcza ta pierwsza bramka dzisiaj, kiedy to zaspała cała pana defensywa.
Jakby myślę, że cała połowa pierwsza jakby w naszym wykonaniu bardzo statyczna, jakby brak chęci gry do przodu i jakby takie dużo niezdecydowania i niezrozumienia. Po części oczywiście marnym usprawiedliwieniem jest to, że ci chłopcy na co dzień w takim może zestawieniu gdzieś tam często nie grają, więc to trochę takie ustawienie spowodowało, że gdzieś tam chyba tej pewności im brakowało i na pewno zawiodła komunikacja w kilku sytuacjach. No i rywal strzelił dwie łatwe bramki, myślę, i, i sobie trochę ustawił mecz. Natomiast tak jak powiedziałem, pierwsza połowa myślę, że do zapomnienia i, i szkoleniowa połowa jak nie można grać.
Natomiast y, też szkoleniowo można powiedzieć, jak zacząć drugą odsłonę tego meczu, no bo po tych trzech zmianach w składzie dwa ewidentne rzuty karne i robi się bardzo szybko e, znowu remis dwa do dwóch.
No jasne, patrząc na sam wynik, dwa do dwóch wróciliśmy do gry. Myślę, że byliśmy stroną zdecydowanie przeważającą. Szukaliśmy tej trzeciej bramki, na pewno kilka okazji było. Oczywiście Metalowi też trzeba oddać to, że też mieli swoje sytuacje i tutaj nasz bramkarz Dominik stanął na wysokości zadania, bo przy tych kontratakach na pewno byli groźni, ale, ale myślę, że no my musimy dążyć do zwycięstw już tak jakby specyfika tej grupy mistrzowskiej ma to do siebie, że już nie ma co za bardzo grać na ten wynik. Myślę, że bardziej skupiamy się na grze, a nie na wyniku. Także druga połowa na pewno na plus dla zawodników. Podjęli walkę, byli bardzo zaangażowani, stworzyli kilka sytuacji. Szkoda, że nie wszystkie udało się wykorzystać i odrobinie szczęścia myślę, że mogliśmy się pokłócić o zwycięstwo dzisiaj.
Przez ostatni miesiąc to pierwsza drużyna Bruk-Betu Termaliki Nieciecza grała co trzy dni, teraz to czeka również rezerwy, no bo dzisiaj po środowym meczu już patrzymy troszeczkę w przód i w weekend kolejny pojedynek, tym razem z Glinikiem.
No tak, my się bardzo cieszymy, my też jakby lubimy grać co trzy mecze, tym bardziej, że gdzieś tam ta nasza kadra jest dość szeroka, sporo zawodników młodych, którzy na co dzień trenują w kadrze pierwszego zespołu, schodzą do nas, gdzieś tam dają oddech tym, którzy grają na co dzień, także my się tym bardzo nie przejmujemy. Myślę, że jest grupa zawodników, która dzisiaj nie dostała swojej szansy, będą czekać na, na sobotę, także czekamy z niecierpliwością już na mecz z Glinikiem.
Kuba, rozmawiamy po meczu rezerw Bruk-Betu Termaliki Nieciecza z Metalem Tarnów dwa do dwóch. No i taki mecz trochę dwóch połów, bo, bo do przerwy to Metal strzela dwie bramki, po przerwie wy się budzicie i, i udało wam się doprowadzić przynajmniej do wyrównania.
No tak, no udało nam się do, doprowadzić do wyrównania. Myślę, że w obu połowach byliśmy drużyną lepszą, lecz no w pierwszej połowie dwa głupie, proste błędy, yy, dzięki którym właśnie Metal trafił bramkę. Ale myślę, że drugą połową udowodniliśmy to, że byliśmy naprawdę lepszą drużyną i stwarzaliśmy wiele sytuacji, ale no niestety nie wszystkie dało, udało się wykorzystać.
Brakło troszeczkę wam zimnej krwi w momencie, kiedy Dawid Kalisz zdobył drugą bramkę z rzutu karnego, bo dosyć szybko, w ciągu kilkunastu minut złapaliście w drugiej połowie ten wynik i trzeba przyznać, że te niewykorzystane was, wasze sytuacje mogły się zemścić, bo dwukrotnie Dominik Konkolewski raz on was uratował, raz poprzeczka.
No tak, bodajże po dwudziestu minutach już doprowadziliśmy do wyrównania. No jak pan mówi, mieliśmy dużo sytuacji w tej drugiej połowie, żeby postawić tą kropkę nad i. No a dla Dominika Konkolewskiego brawo, to już nie pierwszy raz, kiedy ratuje nam wynik meczu.
Przed wami kolejny mecz, no bo już w weekend, przecież dzisiaj mamy środek tygodnia, rezerwy rozegrają swoje spotkanie, będzie to sobota, czyli trochę jak pierwsza drużyna też będziecie grać teraz co trzy dni.
Tak, ale to na pewno cieszy, bo myślę, że każdy piłkarz dąży do tego, żeby jak najczęściej grać te mecze i myślę, że w żadnym przypadku nam to nie przeszkadza.
Czyli dosyć szybko będziecie mogli pokazać trenerowi Lipeckiemu, że te błędy, które gdzieś tam popełniliście w defensywie, zapomnijcie o nich albo weźmiecie sobie po prostu do serca jego uwagi i w następnym meczu spróbujecie być tak samo skuteczni w ofensywie, natomiast bardziej skonsolidowani w defensywie.
No postaramy się pokazać trenerowi, że no, te bramki to wypadki w, przy pracy, no i udowodnimy to i wygramy następny mecz.